Dzięki staraniom władz gminy Mściwojów i dużym zaangażowaniom władz powiatu w powiecie jaworskim otworzono nowego Orlika. Dzieci i młodzież ze Snowidzy, bo tam znajduje się nowy kompleks sportowy, nie kryły zadowolenia, a na wakacje, jak mówią, przyda się on w sam raz.
Tak, to jest najważniejsze, że gmina, która jeszcze 2 lata temu, rozmawiając z wójtem, mówił, że nie ma żadnych szans na to, żeby Orlik powstał w Mściwojowie. Udało się, pan wójt potrafił zmobilizować i przede wszystkim radnych, mieszkańców, i znalazł w budżecie swoim pieniądze na to, żeby uzupełnić wkład, który rząd polski ponad 80% przekazał na budowę tego Orlika. Jest to jeden z prawie 200 orlików na Dolnym Śląsku i myślę, że będzie przede wszystkim dobrze służył dzieciom, bo z tego, co już tutaj na uroczystościach słyszeliśmy, w Jaworze jest Kuźnia Jawor, która przede wszystkim kształci bardzo dobrze. Jest to kuźnia piłkarzy i myślę, że najpierw będą tutaj trenowali na tym boisku, później przez Kuźnię Jawor, a później mam nadzieję, że na Olimpiadzie i w Mistrzostwach Świata.
Cieszymy się, jest to jeden z ostatnich orlików w naszym kraju wybudowanych. Ostatnim rzutem na taśmę dostaliśmy pieniądze, ale inwestycja jest naprawdę trafiona. Największa miejscowość w gminie, idealne położenie przy szkole, czyli do południa obiekt będzie wykorzystywany przez uczniów, po południu miejscowa społeczność plus mieszkańcy wszystkich naszych 12 miejscowości mogą z niego korzystać. Są tutaj zatrudnieni animatorzy, którzy prowadzą zajęcia, więc można korzystać z boiska do siatkówki, do tenisa, do koszykówki, no i do piłki nożnej.